Jestem Kolosus i witam was w moim odcinku. Dzisiaj gramy z Andikiem, który musi sobie jeszcze łączyć rekordera.
Siema.
A na początek otworzymy, otworzymy sobie dwie skrzynki. Ach, nic się nie dropło. Może w drugiej się coś dropnie. A, jest gotysiek. Nic. Dobra. Dropnąłem Franka ostatnio, ale przepraszam, że nie nagrałem odcinków. Wszystkie teraz skrzynki.
Siema, z tej strony Andiek zero zero i gramy dzisiaj z Kolosusem.
Wszystkie teraz skrzynki obiecuję, że będę z wami e, otwierał, więc...
Patrzcie, ja już jestem przygotowany na następną postać.
Ale nie gramy z tym, tylko gra... Nie to, tylko gramy starcie grafa.
Mam już mister P. Więc sobie nim zagram.
No właśnie, Andrzej ma wszystkie postacie właśnie. Andiek.
No, mam już wszystkie postacie, to tylko...
Więc congratulations.
Tylko chcę znaleźć to.
Jak się wbije na spajku?
Ja jeszcze nie, nie mam jednej postaci. Co się stało z tą postacią?
Pokaż.
O, dobra, mam. Chodziło mi właśnie o mister P, czyli postać, która doszła naprawdę.
mister Pipi. Dobra, przepraszam, że zrobiłem pauzę, dobra, nieważne. No to zaczynajmy bez przedłużania. Większego. Okej, dobra, nieważne.
Mm.
Mm, um.
Więc dla mnie mister P jest nawet niezły. Mm. Ostatnio nie nagrywałem, nie wiem czemu.
Ja też nie wiem właśnie czemu nie nagrywałem, bo to jest trochę głupie.
Nie widzowie.
No, no, no nie rozumiem czemu, nie mam zielonego pojęcia. Głupia bi, głupia bi, ma tą pszczółkę.
Ja też nie wiem. I polecam kanał Kolosusa.
To ja polecam Andika.
Ile o nie?
Leonia. Ale on ty masz?
Nie.
Hm.
Ale miał. Nie. A masz ciągle?
Nie ma.
Dobra, właśnie widzicie tutaj przykład tego czegoś, co już zabiła Bi.
Błażej jakiś. Błażej jakiś. Dobra, dobra, odejdź ode mnie ta głupia główka.
Dobra, bo...
Odejdź! No won! Jest. Cześć.
Dobra. Mm. O właśnie tu, to, to nie jest moja główka.
No to jest przyjaciel.
O właśnie, tutaj postawię właśnie tego mojego takiego pomocnika, który za chwilę mi pomoże zabić. Ja chyba zrobię od nowa.
Dzień dobry z powrotem. Andrzej zrobił od nowa, jak pros.
Udusicie, słuchajcie.
Dzień dobry z powrotem po krótkiej przerwie.
<laughs> Siema, z tej strony Antiek zero zero i gramy dzisiaj z Kolosusem.
Andrzej jak drugi raz próbuje nagrać. Siema Eniu.
Dobra, to była bardzo dziwna gierka, więc zagramy sobie jeszcze raz.
O, o, ciekawe czy mogę sobie kupić jakiegoś skina.
Dobra. No graj Kolosus. O Kolosus.
Mogę sobie kupić Banita Colt.
No to kupuj.
Nie.
No to kup cokolwiek, ja już jestem gotowy.
No, nie mogę kupić żadnych skrzynek.
Zagram sobie właśnie z taką najnowszą postacią, która doszła, czyli mister P. A Kolosus już za właśnie zaczyna grać.
Dobra, zaczynam grać.
Dobra. Ja jestem mister P, a Kolosus jest Frankiem. Old mister P i w ogóle, no a tak dla mnie jest spoko. No, idź Kolosus jeść. No, no pójdź po to.
Mm-mm.
Czemu?
Ciekawe, co jest napisane na tym grobie, który ma Frank na patyku. To jest szaszłyk.
Na czym?
Bo, bo po braulowemu to tam jest napisane e, dwa szlaczki.
Super. Dwa co?
No dwa szlaczki, no. Widzisz tu? Dwa szlaczki.
Ja jeszcze dużo czasu.
Łoni, wszyscy zginiemy.
Nawet w ogóle mam nową y, nagrywarkę, co jest dla mnie trochę lepsze niż...
Mobizen! Może też niedługo będę na nim nagrywać, bo...
Dla, bo dla mnie na nim jest po prostu lepsza wyraźność i nie trzeba mieć żadnego V I P-a i można też mieć dłuższe filmiki robić.
No. Lepsza wyraźność. Dobra, więc też będę nagrywał na Mobizenie.
To jest chyba ostatni film.
Ale Andrzej, <clears throat> gdy nagrywasz na Mobizenie, to na YouTubie wygląda to, na, że na, z dołu masz taki wielki rekord Bimobizen.
Ale mi to nie przeszkadza.
Serio?
Nie. Dobra. To gramy jeszcze jedno. Ale mo- chciałam, z- chciałam zagrać kogoś innego.
Jeszcze raz. Chciałeś. Ko, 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 ko.
Chciałem.
Mój kolega ma e, Bibi. Heroskę ma.
Fajnie. Ja nie mam nikogo z tych skinów.
No, jest fajna. No ja też.
Ale on nie ma jakiegoś?
Nie.
Nie jakiegoś fajnego Daryla.
Stop!
Dobra. O. Długo pięknie walę.
Idziemy na środek, dawaj.
No. Ja w nich walę. A mister P to jest taki fajny pingwin. Je.
Pingwin.
Którego właśnie zabito. Przez jakiegoś gościa. Mm, tutaj jest. Może nagram potem odcinek z Pokémon Go.
No! Won!
O, dobrze. Brawo.
Akurat.
Nie.
Widzieliście tą scenkę, jak ja umarłem?
No!
No ta główka jest wkurzająca, no. Jak piesek biegnie za tobą i je.
Nie wiem, na, na razie słabo wychodzi.
Minus dwa, przegram całe życie.
Kogo tu zabrać?
Ja też sobie wezmę.
No może...
No, no wezmę Bino.
Ja może Bibi. A właśnie, dlatego nie otwieram tych skrzynek, bo nie mam na przykład nic do wydropienia. Nawet mogę wam pokazać. A na razie nie będę ulepszać postaci, dopiero jak będę mógł wszystkie ulepszyć i kupić do nich. O! sto procent punkty mocy plus monety. Więc właśnie tak to jest, więc ja nie otwieram tych skrzynek i czekam na następną postać, która nie wiem kiedy będzie.
Mm, to teraz gram duo.
Ty idź na tam.
Po tym odcinku jest dosyć mocno możliwe, że zagram w Pokémon Go.
Tu, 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 tu. Ja też może zagram w Pokemonka.
Tylko Kolosus ma...
Tylko u mnie jest najgorsze, ja nie wiem co nagrywać, bo nie mam Pokeboli. O.
No a ja nie mogę mu wysłać. No to pójdź raz na taki Pokestop. Zejdziesz na dół, masz ten plac zabaw, zakręcisz, no i...
Tylko potrzebuję internaut na telefonie. A nie ma.
To szkoda.
Cześć, Mortiś.
Dla mnie Bibi jest bardzo fajnym zadymiarzem w ogóle.
A ja będę snajpował snajperem.
O, nie!
No, ale żem się nasnajpował normalnie, no. Normalnie prost.
Nie, no nie chcę zakończać filmiku, bo ma dopiero... Mój ma dopiero e, cztery i pół minuty.
Gratuluję.
Więc nie wiem, zrobię...
Mój ma siedem.
Mm, y, zagram może El Prim, albo zagrajmy w jakiś...
Dobra, L M L dudki wybieram.
Zagrajmy w jakiś inny tryb, bo to się zaczyna nudne.
Wybieram go. Dars Drilla.
No zagraj, o.
A już wiem, z kim zagram.
No zagraj.
Moją piękną szelką.
No włącz. No, co ty włączyłeś?
Zbiorę klejnotów.
Ale co ty włączyłeś? To?
E, no zagraj.
No dobra, gramy. Jeszcze tak nie grałam w takie coś, żeby grać w Igrzyska Mocy z kimś. W to jeszcze nie grałem.
No dobra, więc grajmy.
Da się. Da się. Ale to były słowa Leonia zero osiem, które... A właśnie, polecam też mojego TikToka.
Ja też.
<laughs> No, polecam też mojego TikToka.
Ja też. Ale ja bym wolał osoby, którzy są, obserwują mnie na TikToku, dawali mi też suba, no, bo jestem smutny.
Kolosus też. Gramy z Coltem. No a połączyłeś se konto YouTube'a z, y, z TikTokiem?
Nie da się.
Da się!
Jak?
Wiesz co? A mi wcześniej napisało, że nie da się i potem, potem wyłączyłem, włączyłem telefon i się dało. No więc u mnie właśnie się da.
Okulary, okulary.
Tutaj.
Maricho mnie przeszczelił na wylot.
A wiesz, że to jednak jest fajne, że jednak to nie jest coś, to nie są zwykłe walki, więc lepiej na tych nie przegrywać, bo są tylko trzy dziennie.
Co?
No te walki można trzy razy zagrać w dniu. W Igrzyskach Mocy wiedziałeś?
Nie.
Naprawdę?
Nie.
O ja się, to słabo. Więc trzeba raczej wygrywać niż przegrywać, ale...
Ej, czemu ja nie mam szoku bitewnego?
No przecież zatrzymałeś go! O ja cię. Mm, dobrze. Mam.
A, ja miałam szok bitewny. Ja chciałam powiedzieć, że czemu ja nie mam plastra.
No czemu sobie nie ustawiłeś plastra?
No zapomniałem.
Ja cię... O nie, przegraliśmy. A jednak jeszcze nie przegrałem.
Nie, gdy mnie zabiją i dostaną, to wygrają.
Jakoś nie mam za bardzo dużych szans.
No to po mnie.
Bym musiał nabić se ulta. O, mam ulta, mam ulta.
No to ty będziesz grał.
To możesz grać sobie nawet cztery lata.
Ja cię... Jest.
Jest.
No, nie jest.
Co? Nie jest!
No przecież jak oni zabrali?
Nie jest! No, Cukamano.
Dobra, może...
Dobra, to by ch- chyba było na tyle, bo dzisiaj taki krótki odcineczek, a dobra, długi.
Ale za chwilę może będzie trochę dłuższy z Pokémon Go, to pa.
<coughs> Nara. Czekaj! No brakuje mi dziewięćdziesiąt, to dobra, otworzymy to na następnym. Nara i cześć.
Obejrzę wideo teraz.
E, koniec!